Jako dzieciak w przedszkolu pamiętam, że jeździło się tymi torami. W tamtą stronę jest Białowieża, która jeszcze do wczoraj znajdowała się w tak zwanej przez lokalsów patostrefie. Przez Polskę przetacza się akurat fala upałów. Od kilku dni codziennie jest ponad trzydzieści stopni. Się na chwilkę zatrzymałem. Moje ręce wyglądają tak. Po prostu litry płynów oddaję przez skórę. Przyjemne miejsce, no. Turystyczne. Przez ostatnie dziesięć miesięcy pewnie bardzo puste, no chyba że żołnierze tam urządzali jakieś wydarzenia. A teraz no coś się dzieje, nawet pierwsi ludzie, których widzę, turyści, przyjechali na miejsce mocy. No ja to miejsce mocy trochę za... zadziałało, bo cóż tu się stało? Odkręciła mi się tu śrubka, która nie wiadomo gdzie jest. No i co teraz zrobić? W Białowieży może ktoś mi pomoże. Tu stał rower. Ej, ale nie miałem, nie miałem trochę jaj, odwagi, żeby zwrócić uwagę policjantom, no bo no w sumie co to za wjeżdżanie samochodem tutaj w takie <laughs> miejsce, gdzie nie wolno wjeżdżać samochodem. Co oni służbowo byli? Proszę bardzo, taka jest przygoda, że w trawie leży moja śruba. <laughs> Oj, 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 oj. No i proszę Państwa, zbliżamy się. Białowieża. Wolna wieś Białowieża.
Tamtąd tu swobodnie chodzili, tak? A teraz tu zrobili kawałek tej siatki maskującej i zrobili szlaban. No i tabliczkę, że tam wstęp wzbroniony surowo, teren wojskowy, coś tam, tak? Także, także tutaj, no, także i uważają, że jak gdyby już w tym momencie jest kawałek tej siatki maskującej, to w ogóle już, już ich nie ma, nie?
Tak, no właśnie widziałam tą tabliczkę.
Zaraz, zaraz cię pan tu będzie chciał aresztować. No tu jest jakby private, tak?
No.
Tu jest jeszcze nasz tarasik i tu dotychczas było otwarte, a teraz właśnie jest ten szlaban i tutaj kawałek tej siatki maskującej. No i jakby tu jest powiedzmy teren, o, i teraz pan otwiera szlaban.
No. Wjeżdża ciężarówka.
No.
Czekaj.
Wozimy obietnice polityków. Proszę, jaki napis odważny na tym.
Ludzie dzwonią i pytają, czy można zwiedzić mur. Największa atrakcja Puszczy Białowieskiej ostatnimi czasy, ale no raczej, raczej, raczej nie można go zwiedzić, bo chyba pilnują.
A, że może... Ale to tym bardziej atrakcyjna właśnie.
No, zakazany owoc, zakazany mur.
No. To jest taka noclegownia wojskowa.
Można, zobacz, tutaj stoją cztery osoby i można z nimi porozmawiać. Bo oni specjalnie przyjechali do Białowieży teraz.
To znaczy, znaczy specjalnie, bo w końcu mogli, tak?
Stali w końcu mogli. Czekali przed znakiem Białowieża dziesięć minut przed dwunastą w nocy, wjechali i przyjechali na weekend. Stali goście, którzy przyjeżdżają co roku od paru lat. Ja chciałem zrobić imprezę i pokazać, że tutaj można normalnie żyć. Po, po tym wszystkim, co się działo, po dziesięciu miesiącach zamknięcia, większość mieszkańców chciała też, yy, zakładam, trochę się pobawić i wrócić do normalności. E, zrobiliśmy imprezę. Tutaj co prawda z jednej strony jest y, głośno, agregaty pracują wojskowe. E, tutaj z drugiej strony gra muzyka, e, można powiedzieć, taka impreza w koszarach e, z lekka.
To jest agregat. Skierujmy mikrofon w drugą stronę. Coś słychać? Z knajpy?
Jak to się stało? Bo jak przyjechałem, to powietrze było, a wziąłem rower. Nie było mnie pół godziny i proszę bardzo.
Nie no, jakieś łatki byśmy wymyślili jak coś. A czy nawet mogę ci pożyczyć swój rower jakby coś. Mam Ukrainę i mam kolarzówkę.
Nie, bo sakwy muszę założyć, nie?
Ale pożyczę ci bagażnik. <laughs> A czy taki, że będziesz mógł przypiąć sakwę?
No, ciężarówka wojskowa, chłopaki jadą. No, czyli taka, taka, że taka, ta koniec tej patostrefy jest taki, że tak, tak połowicznie bym powiedział.
<laughs> Znaczy nie wiem, właściwie pierwszy dzień, więc nie mam doświadczenia. Wczoraj pojechaliśmy na checkpoint. Ewa przyjechała z Warszawy około pierwszej. I wysiedliśmy właśnie, że ona wysiadła, wiesz, powiedziałem dzień dobry kochanie, jak, jak podróż. Ona powiedziała, nie ma checkpointu, <laughs> jedziemy na checkpoint zobaczyć. No i jako, że część naszego zespołu nie chciała się zgodzić właściwie na, na żeby zagrać, bo chcieliśmy wcześniej zagrać, pamiętasz może, na, na checkpoincie, wiesz, piosenkę Wolność. Nie zgodzili się, więc ja się wkurzyłem, wzięliśmy samochód i puściłem na Spotify po prostu Kultu Wolność. I jest znak wyjazdowy z Białowieży, że aż jest zerwany, zobacz. <laughs> Patostrefa jest zerwany. Już mamy teorię, że oni cieszyli się równie bardzo jak my po prostu, że podeszli z euforią, że ściągnęli znaki, wsiedli do samochodu po prostu i zerwali ten cały znak, że koniec strefy. Dzień dobry pani.
Masz pompkę?
Mam.
O, to nie, to jedzie, to jedziesz z nami po prostu. Bo ja mam łatki, ale nie mam pompek, pompki. A mam tego, mam flaka. I jeszcze mam tragarza, zobacz, <laughs> który mi nosi torby.
Ja w ogóle dzisiaj zajebiście, nie? Pojechałem do Sławka i dzisiaj sama obsługa, więc musiałem sam nalać piwo. <laughs>
Tutaj naprawdę byliście bardzo dzielni i było ciężko, więc opowiem wam, co było w Warszawie, jak tak po prostu nie mieliśmy co robić. Tam żeśmy trochę pomagali, ale tam wiecie. I co? I zostałam doceniona. Ktoś napisał do mnie wiadomość, fajnie, fajnie, a kiedy pokażesz cycę? I ja jestem z tego dumna, bo to dostają znane osoby. Tak się robi, prawda? Ogólnie jest tak, że dzieje się bardzo dużo złych rzeczy. Jest wojna w Ukrainie, wy tutaj byliście zamknięci, dzieją się straszne rzeczy na granicy, a my tam po prostu, jak jesteśmy daleko, to z drugiej strony jest tak, że dobra, trochę się interesujemy, ale jednak są ciekawsze rzeczy. I ostatnio bardzo zaintrygowało mnie to, słucham jeszcze ostatni momencik, no. Kochana, czy, czy ty jesteś od Morawieckiego, żebym ja znowu nie występowała? Ja się tutaj nie dam tak.
Bardzo cię przepraszam, Myszko. Dziękuję, dziękuję. Dobra, odzyskałam mikrofon. I dzieją się ważne rzeczy, a nagle po prostu przez pięć dni w internecie, na każdym możliwym portalu, największą informacją, najważniejszą informacją na świecie jest to, że Edyta Górniak na jakimś zjeździe kosmitów powiedziała,
Jak to jest, że na tym Podlasiu zawsze jadę w ten las bez, <laughs> bez pompki, bez dętki. Ale zawsze jakoś się dobrze kończy. Szukam przygód po prostu.
Maszerują, karabiny błyszczą, szary strój, a przed nimi drzewa salutują.
Plan był bardziej taki, że te piękne, jaśniejące niebo będę oglądać na dzień dobry. A okazuje się, że jak zwykle w moim przypadku wschód słońca łatwiej jest obejrzeć na dobranoc. Dobranoc.
Później w roku dwa tysiące szesnastym mieliśmy ministra, który stwierdził, że jednak dobrze, żeby ta puszcza nie była puszczą, a lasem gospodarczym. I była próba zamachu na puszczę. Zatem sprowadzono tu ciężki sprzęt i była próba wycinania martwych świerków na terenie lasów państwowych i to się zakończyło dla nas wyrokiem Trybunału. Zatem obiektu UNESCO nie należy ruszać. Po to jest objęty ochroną jako obiekt UNESCO, żeby obserwować, jak przyroda sobie daje radę. A daje radę, proszę mi wierzyć. Każda sytuacja ma dobre i złe strony. Kolejną dobrą stroną tej sytuacji, jaką mieliśmy, to to, że w, ty, w tej strefie nie wolno absolutnie było mieć ze sobą jakiejkolwiek broni, więc, <laughs> więc powstrzymało myślistwo. No, dopatrujemy się samych pozytywów <laughs> dzisiaj. Rozłożą na pewno wszystko.
Rezerwat ścisły.
Oczywiście grzyby prowadzą, są niesamowite, prowadzą różny sposób życia i jest masa grzybów, które są pasożytami, a więc potrzebują Żywej materii, żywych organizmów, żeby żyć, ale są też grzyby saprotrofy, które rozkładają taką martwą materię, to są na przykład saprotrofy, ale są też grzyby mikoryzowe.
Bo ten weekend i otwarcie strefy to też jest okazja do zorganizowania jakichś tam działań, wydarzeń. No, żeby zrobić coś fajnego i trochę może zaprotestować przeciwko murowi, który no, z punktu widzenia przyrody jest na pewno szkodliwy. No nie tylko antymurowe, no bo też chodzi o to, żeby jakoś tutaj, żeby zaczęło się znowu coś tu dziać. Żeby odżywała ta Białowieża i turystyka, żeby turyści przyjeżdżali. No na razie jest bieda, nie? Kto sobie urlop planował, to już zaplanował go sobie gdzie indziej, nie? I tu kwatery stoją puste, no a jednak duża część Białowieży żyje z turystów. Także przyjeżdżajcie, <laughs> bo są wolne pokoje, to, to warto przyjeżdżać, nie? Jest w miarę pusto.
Dużo bardzo yy, żołnierzy, tak. No tak, trochę było inaczej.
Mhm. A biznesowo?
Biznesowo, no to nie było nikogo, tak?
No tak.
Żeby zrobić drogę techniczną, to jednak musieli wymienić, wybrać ileś tam ziemi i tego tłucznia wrzucić, prawda?
Dokładnie. Ile tego tłucznia, to my wiemy, ile tego tłucznia szło po prostu, nie?
Więc ingerencja była na pewno. Tak.
W tą drogę.
Ale o wielu rzeczach my po prostu nie wiemy, bo ten teren był jakby niedostępny. I dalej bliskość granicy jest niedostępna. To jest tak, że jeżeli władza nie ma nic do ukrycia, to się nie zamyka przed obywatelem. Proste. Poza strefą byli goście, no tacy trochę o ciemniejszej karnacji, na angielskich numerach, to byli turyści. Wojsko Hummerem zajechało drogę, okrążyli ich, słuchajcie, wezwali straż, policję i sprawdzanie dokumentów wszystkiego zeszło ponad dwie godziny. Ludzie zajechali prosto do hotelu, wymeldowali się, pojechali do domu. To było poza strefą. Więc jak możemy oczekiwać, że tu otworzyli i nagle wraca do normy? Nic nie wraca do normy. To wcale nie będzie jeszcze długo normalnie.
Ja to jestem zdania, że raczej trzeba mówić pozytywnie, a nie negatywnie, bo to wtedy jakby nie można negatywnych fal wysyłać, tak?
Pozytywnie chyba. A, bo wiesz, wysyłamy negatywny taki fal wysyłać w przestrzeń. Tak.
Bo tutaj no nie ma sensu, tak? Tu trzeba wysyłać pozytyw, dlatego że jest naprawdę no pozytywnie, tak?
Tak. Żeby, wiesz, to dobre wróciło, żeby nam właśnie, wiesz, żebyśmy siali dobro, nie? Wiesz, pogodę.
To tak jak było fajnie w ubiegłym roku, to też trzeba e, uwierzyć w to, że w tym roku będzie tak samo fajnie.
Wiesz, to się odradza, nie? Jakby jesteśmy na początku fali odrodzenia. Można to nazwać, czas odrodzenia Białowieży.
Tak. Ja to zawsze mówię do szofy, że teraz rozbieraj wiesz.
Co tu się wydarzyło, że proszę bardzo, jest sobota i są turyści w Białowieży. Bardzo dobrze.
Ej, weźcie się przykitrajcie, bo...
<laughs>
Całą grupę proszę do mnie, opowiem tu o projektach, jakie mamy. Dzień dobry, do widzenia.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Mam nadzieję, że żegnamy.
Zwłoki.
Może jakiegoś uchodźcę poćwiartowali.
No mówię ci.
Nie.
I swój sprzęt pewnie taki
Tak, tak, tak. Różne sprzęt zmieniają się, to dobry znak.
Tak. jakieś tam. No.
Aha.
Ale to ten teren nigdy nie był w strefie, więc no, wszędzie byli, tak? Natomiast teraz już jakby będziemy trochę wolniejsi.
W ogóle kadr taki symboliczny, wiesz, na tej kładce to, to turyści, nie? A, a mijają się z żołnierzami, z giwerami, z tymi pakunkami. Nie wiem, co mieli w tych skrzyniach.
Ty, ale jak tego, wiesz, zasłonili teraz twarze, nie?
Tak, tak, no.
Ale
Ewidentnie spalili im miejscówkę.
no, przyjechali pięć minut temu i wy ich wy, wypłoszyliście, żołnierzy.
Niech wracają.
No umówmy się, taka wieża to jest fajna, to jest fajna miejscówka właśnie, żeby przyjechać sobie na piwko.
No. Hamak rozwiesić.
A, a drugie, umówmy się, że przecież taki żołnierz też jest człowiekiem, nie? Też się lubi napić zimnego piwka i niekoniecznie siedzieć gdzieś w koszarach. Ej, bo to może tak zabrzmieć, że jakoś tak, nie wiem, że jadę sobie po żołnierzach, żołnierzykach. No, w każdej grupie społecznej są, są ludzie fajni i niefajni. Można znaleźć i bardzo dobrych ludzi i buców. No, tutaj na pewno, będąc lokalsem, no to człowiek po prostu ma dosyć tej grupy społecznej, która się trochę panoszy. Nie wszyscy, no ale wystarczy kilka tych czarnych owiec, które psują obraz wojska. No i potem tacy żołnierze, którzy przychodzą, przyjeżdżają w niewiadomym celu na wieżę widokową.
I się kitrają. No, no budzi to jakieś tam negatywne emocje i, i podśmiechujki, no.
No podobno doszło do pewnych skandalicznych wydarzeń w Żubrówce, po których wojsko nie jest mile widziane.
Właściwie skandalicznych.
Co się wydarzyło?
Czy znasz szczegóły tych wydarzeń?
Tego dokładnie nie wiem, ale serwis sprzątający był zbyt obciążony po tych wydarzeniach i Żubrówka stwierdziła, tak chodzą plotki tylko, ja nie wiem, że, <laughs> że nie stać ich na takich gości.
No właśnie. Znaczy muszą tam sporo wymienić, że tak powiem, sprzętu. Tak, myślę, że tutaj mieszkańcy ulicy Zastawa doceniają to, tą możliwość, bo przynajmniej słyszą agregat, a na przykład nie słyszą helikopterów w nocy.
Nie no, przede wszystkim wreszcie można spać, bo nie słychać tego cholernego derkacza i rzekotu.
To jest... Tak.
Tylko uspokajający szum agregatu.
Dokładnie taki jednostajny, przynajmniej wiadomo, czego się spodziewać, a nie nagle, nie?
Tak. No nie tak, że nagle tu
Coś. Nie?
i cisza.
Jakby...
I człowiek zasypia i w tym momencie znowu te rzekotki. A tak tylko to nawet w dzień można spać.
Wczoraj zakończyła się patostrefa, w jakimś tam stopniu się zakończyła.
Ale patostan trwa nadal. <laughs> Patostrefa.
Mhm.
Przed mostkiem jest, wiesz, czyli na A, to ty jeszcze nie wiesz, nie, nie byłeś ścisłym. O, to ten. To zwróć uwagę na karteczkę, która wisi na tym.
Na wejściu do Ścisłego zrobiłem zdjęcie.
Tak, tak. Ale nie będziemy zdradzać, bo jeszcze nie wie.
Dobra, nie spoilerujcie mi, niech sami
Tak, nie, nie, bo nie będzie, wiesz.
Jest fajnie.
tego.
Tak, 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 tak. I wszystko byłoby fajnie, tylko że jakby adresaci nie umieją czytać, nie? Więc w sensie ze zrozumieniem, tak? Więc widać wasze buty.
Ale
Myśleliśmy, że tu...
Po,
Aż my się pośmieliśmy.
e, to, co jest wyjątkowe w krajobrazie Białowieży, że w ogóle ktoś idzie.
po chodzie.
Tak, no właśnie ja jestem w ogóle nadal w głębokim szoku.
Bo było takie podejrzenie w pewnym momencie, że Białowieża wymarła. Że tu nikogo nie ma, oprócz armii oczywiście.
Że w ogóle tu ludzie się kręcą, po ulicach chodzą, no to tego to nie było. I że tak bez celu, nie? To bo to jest takie charakterystyczne, że ludzie chodzą bez celu. <laughs> Widać, że się tam kręcą, a nie, że tam sklep.
Że nie, nie wojskowi, oni z celem chodzą, czy ten, czy też bez celu wojskowi?
Nie no, azymut, sklep, tak, od razu widać. Nawet jak są w cywilu, to widać, że idą do sklepu albo ze sklepu.
To będzie tak, tu będzie pokrzywa, czyli zdrowie, witalność, najbardziej, że tak powiem, e, taka lecznicza roślina. Jeszcze podobno do końca wszystkie możliwości są nie, nie, nie odnalezione. Chaber, bo piękny, delikatny i taki, że tak powiem, kojarzący się z latem, z taką pełnią. I mak, czyli taka delikatność, e, przemijalność, coś, że tak powiem, co jest dziś, a jutro tego nie ma. Także zbieram na głupoty i tatuaże.
O, I operowe dźwięki.
Ale woda ciepła przyciepła. Naprawdę.
Ciepło, ciepło. Jak już się wejdzie, to bardzo ciepło.
No tak.
Jakby moja dolna połowa mówi, że woda jest ciepła, ale górna cały czas nie wierzy.
Wiesz, nie.
Przydałaby się tęcza na zakończenie tego materiału. Pada deszcz, ale tam już wychodzi słonko, ale to słonko też zachodzi. No, więc zakończę chyba słowami, że przyjeżdżajcie do Białowieży. Białowieża, wolna wieś. Chociaż <laughs> to, to, to ciekawe, to policja stoi tak jak chyba gdzieś tutaj stała na checkpoincie. To nic, przyjeżdżajcie. Białowieża czeka na was.